Świetna postawa Pelikana Łowicz, gol nożycami w dziewięćdziesiątej minucie dający trzy punkty i niepokonany Świt Nowy Dwór Mazowiecki. Zapraszam Was na magazyn skrótów jedenastej kolejki trzeciej ligi grupy pierwszej. W imieniu całego zespołu uSports serdecznie zachęcam do tego, żebyście subskrybowali nasz kanał i zostawili łapkę w górę pod tym filmem. jedenastą serię gier zaczynamy od wizyty w Radomiu, gdzie w piątek Broń podejmowała Unię. Goście lepiej rozpoczęli to spotkanie, bo już w ósmej minucie prowadzenie swojemu zespołowi dał Szymon Łapiński. Gracze trenera Mateusza Dudka, którzy w tym spotkaniu grali w czerwonych strojach, starali się wyrównać się w tej sytuacji. Piłka nie przekroczyła linii bramkowej mimo protestów zawodników gospodarzy. Kilka minut później kolejne dośrodkowanie w pole karne, tym razem piłka wpada do siatki, ale sygnalizowana przez arbitra jest pozycja spalonego. Broń w tym spotkaniu miała więcej sytuacji, częściej była w polu karnym przeciwnika, tworzyła dobre okazje, natomiast brakowało skuteczności i ostatecznie Unia wywozi z Radomia komplet punktów. Przenosimy się do Książenic, gdzie Legia dwa Warszawa grała z L K S-em Łomża. Gospodarze w tym spotkaniu nie mieli dużego wsparcia zawodników z pierwszej drużyny, mimo tego dobrze weszli w ten mecz. Tutaj w czwartej minucie okazję miał Robert Pich, ale trafił w poprzeczkę. Po jedenastu minutach gry rzut rożny wykonywali zawodnicy trenera Piotra Jacka. Ten wariant rozegrania nie przyniósł korzyści, ale dobry pressing blisko pola karnego futbolówka trafia do Cypriana Pchełki i ten lewą nogą pewnie płasko pokonuje bramkarza gości. Legia prowadzi jeden do zera. W drugiej części meczu kolejne ataki legionistów. Uderzenie Pchełki z okolicy szesnastego metra. Jeszcze futbolówka trafia do Roberta Picha, ten wykłada ją Jędrasikowi, a młody pomocnik Legii przy pomocy bramkarza przeciwników podwyższa prowadzenie wojskowych.
Gracze L K S-u w tym spotkaniu byli stroną, która częściej się broniła, natomiast pod koniec meczu byli w stanie stworzyć sytuację. Uderzenie Świderskiego broni Zieliński. W osiemdziesiątej dziewiątej minucie gry błąd w wyprowadzeniu popełnił Zieliński. Futbolówka trafiła w pole karne. Tam prawdopodobnie był faulowany jeden z zawodników L K S-u, ale dopadł do, do piłki Luis Filipe i Brazylijczyk zdobył bramkę honorową. Legia wygrywa dwa do jednego. Jesteśmy w Białymstoku, gdzie Jagiellonia grała z G K S-em Wikielec. Czwarta minuta gry i już jedenastka dla gości. Faulowany był w polu karnym jeden z zawodników z Wikielca. Do piłki podszedł Jankowski i pewnie gracz z numerem dziewiętnastym pokonał Piekutowskiego. W pierwszej połowie G K S Wikielec był stroną dominującą. Nic nie wskazywało na to, że Jagiellonia może wyrównać, ale w trzydziestej szóstej minucie dobrą akcję sfinalizował Vinicius Mateus i gracz Jagiellonii zdobył gola dla swojej drużyny. Początek drugiej części spotkania i bezpośrednie zagranie, które już za chwilę zamieni się w katastrofę dla Jagiellonii. Kolejna jedenastka przeciwko gospodarzom i kolejny raz do piłki podchodzi Michał Jankowski. Drugie starcie Jankowskiego z Piekutowskim. Tym razem górą młody bramkarz Jagiellonii Białystok. Dobra, bardzo dobra interwencja bramkarza gospodarzy. Końcówka meczu. Już blisko dziewięćdziesiątej minuty i zobaczcie na tę bramkę Wacławskiego. Wacławski, nożyce i trzy punkty jadą do Wikielca. Fenomenalne uderzenie nożycami gracza z numerem drugim. Możemy obejrzeć jeszcze tę sytuację w zwolnionym tempie. Powtórka, na której idealnie widać, jak fantastycznie złożył się do tego uderzenia Wacławski. Kolejne spotkanie w naszym magazynie skrótów to rywalizacja Concordii Elbląg z Pilicą Białobrzegi. Bardzo ważny mecz w dolnej części tabeli. Mecz no, klasycznie zwany meczem o sześć punktów. Do tego spotkania gracze Concordii podchodzili z nowym szkoleniowcem i tylko tutaj Rękawek wie, jak w tej sytuacji nie dał prowadzenia swojemu zespołowi. czterdziesta pierwsza minuta spotkania. Stracił piłkę kapitan Pilicy. Sionkowski świetnie minął przeciwnika i w sytuacji, której nie mógł zmarnować, zdobył prowadzenie dla swojego zespołu. Trzecie trafienie Sionkowskiego i Concordia jest bliżej zdobycia kompletu punktów.
Po godzinie gry kolejna sytuacja dla Concordii. Bukacki uderzył na bramkę, ale w tej sytuacji gola nie było. Natomiast co ważne, wrócił sędzia do faulu i ukarał drugą żółtą kartką obrońcę Pilicy. Patryk Walasek musiał opuścić murawę. W sześćdziesiątej szóstej minucie mieliśmy rzut wolny dla Concordii, który na gola zamienił Bartosz Dankowski. Świetne uderzenie od poprzeczki, od słupka i jeszcze po ciele bramkarza ta piłka ostatecznie wpada do siatki. Tutaj zwolnione tempo i powtórka tej bramki. Pod koniec spotkania jeszcze rzut karny dla Concordii, ale nie wykorzystał tej szansy Łukasz Kopka. Concordia wygrywa dwa do zera. Olimpia Zambrów, Victoria Sulejówek. Bardzo ważny mecz z perspektywy układu tabeli w dolnej części i na górze. Od prowadzenia Olimpii rozpoczynamy to spotkanie. Świetne uderzenie Jakuba Jakimiuka bezpośrednio z rzutu wolnego. W trzydziestej siódmej minucie spotkania składną akcję przeprowadzili podopieczni trenera Ryczkowskiego. Futbolówka trafiła do Rudnickiego i były gracz Pilicy Białobrzegi wyrównał stan meczu. Victoria, tak jak ma w zwyczaju, starała się budować ataki pozycyjne od linii obrony, natomiast w tej sytuacji to się nie opłaciło. Błąd Borysa Kwiatkowskiego i bezpośrednie uderzenie z pierwszej piłki Jakimiuka. Drugi gol tego zawodnika w tej, w tym meczu i prowadzenie Olimpii. Kolejna próba wyprowadzenia piłki, kolejny błąd defensywy i do siatki trafia Gojko, zapewniając tym samym trzy punkty swojemu zespołowi. Podopieczni trenera Mykoli Dremniuka zdobywają komplet oczek. Mławianka, Świt Nowy Dwór Mazowiecki to rywalizacja zespołów, które mają inne zupełnie doświadczenia w tym sezonie. Świt niepokonany, natomiast Mławianka ma problemy i już w dziewiętnastej minucie te problemy się pogłębiły. Arkadiusz Ciach świetnie wyszedł w powietrze do tej wrzutki i pokonał bramkarza gospodarzy. Mławianka nie odpuszczała i starała się wyrównać. Udało się to w trzydziestej piątej minucie gry. Jean Odilon, niezawodny napastnik z Angoli, pokonał bramkarza Świtu. W drugiej połowie Mławianka poszła za ciosem. Prostopadłe zagranie do Odilona, faulowany gracz z Afryki w tej sytuacji i arbiter podyktował jedenastkę.
Do futbolówki podszedł Stanisław Hrebeń. Pewnie dał prowadzenie swojemu zespołowi, myląc golkipera gości. siedemdziesiąta czwarta minuta i kolejny rzut karny. Tym razem dużo protestów ze strony Mławianki, ale arbiter nie wahał się ani przez moment i szansę na drugiego gola w tym spotkaniu ma Arkadiusz Ciach. Na dwa tempa Arkadiusz Ciach, czwarty gol ligowy tego zawodnika i remis w starciu Mławianki ze Świtem, ale to jeszcze nie koniec trafień. Końcówka spotkania, błąd jednego z obrońców gospodarzy, Wiśniewski do Jarosława Jampola, a gracz z Ukrainy zdobywa swojego siódmego gola w tych rozgrywkach i zapewnia trzy punkty Świtowi. Niepokonani są gracze z Nowego Dworu Mazowieckiego w tym sezonie. Ostatni mecz w tej kolejce to niedzielna rywalizacja Pelikana Łowicz z Pogonią Grodzisk. Początek meczu, bezpośrednie zagranie Wlazłowskiego, które na gola zamienia Szymon Sołtysiński, dziewiąty gol w sezonie napastnika gospodarzy. Asysta bramkarza gospodarzy i gratulacje od Sołtysińskiego. W dwudziestej minucie składną akcję przeprowadzili podopieczni trenera Marcina Sasala. Jaroń podał na prawo do Apolinarskiego, a wahadłowy Pogoni wyłożył piłkę Damianowi Winiarskiemu, który z woleja pokonał bramkarza przeciwników. Mieliśmy w tym meczu remis. Końcówka pierwszej części gry. Z lewej strony boiska w szesnastce czeka na dośrodkowanie Sołtysiński. Dobry ruch napastnika Pelikana w kierunku piłki i drugi gol w tym meczu. Dziesiąte trafienie w sezonie Sołtysińskiego, który jest w świetnej formie, podobnie jak w poprzednich rozgrywkach. Pogoń starała się odrobić straty. Pogoń atakowała, tak jak ma to w zwyczaju, częściej prawą stroną, ale tutaj strzał Sommerfelda został zablokowany. Kilka minut później swoją szansę z rzutu wolnego, z takiego miejsca, które lubi, miał Jakub Apolinarski, ale w tej sytuacji nie znalazł światła bramki. Popularny Apo i Pelikan wygrywa dwa do jednego. Komplet wyników jedenastej kolejki. Legionovia uległa liderowi z Tomaszowa Mazowieckiego jeden do dwóch. Bełchatów w dramatycznych okolicznościach pokonał Wartę Sieradz. A resztę wyników widzieliście w tym magazynie. Na czele Lechia Tomaszów Mazowiecki dwadzieścia osiem punktów, za jej plecami Świt i G K S Bełchatów pięć punktów mniej. Dalej na czwartym miejscu Pelikan, Victoria Sulejówek i Pogoń Grodzisk Mazowiecki.
W drugiej części tabeli mamy rezerwy Jagiellonii, jest też Mławianka i w strefie spadkowej Legionovia, Warta i mająca tylko sześć punktów Pilica Białobrzegi. Terminarz następnej dwunastej serii gier. Hitowe spotkanie niedzielne pomiędzy Lechią Tomaszów Mazowiecki a Świtem Nowy Dwór Mazowiecki. Pogoń podejmie Broń Radom, a Victoria Sulejówek zagra z rezerwami Legii. W klasyfikacji strzelców na czele Bartosz Snopczyński, jedenaście trafień napastnika Lechii, za jego plecami Sołtysiński, dziesięć goli i Odilon z Bartosiakiem oraz Jarosławem Jampolem. W imieniu całej ekipy uSports bardzo dziękuję za to, że byliście z nami. Zostawcie łapkę w górze i subskrybujcie nasz kanał uSports. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach na naszym kanale.